Idę ulicą, jakaś dziewczyna wychodzi ze sklepu po drugiej stronie ulicy. Widzę, jak podziwia jakieś wystawy sklepów. Pada na jakiegoś kolesia i upuszcza zakupy. Wszystko się wylewa, rozrzuca, rozwala, rozsypuje. Podbiegam i pomagam jej. Ojej, dzięki, Anon. Wiesz, jak mam na imię? Tak, chodziliśmy razem do szkoły. Ha, już zapomniałem. Oboje śmieszkujemy. Zebrałem się na trochę odwagi i zaprosiłem ją na randkę. Wszystko idzie jak po maśle. Dziewczyna moich marzeń. <laughs> Żyć nie umierać. Po roku zamieszkujemy razem. Mam dobrą pracę, jej rodzina mnie lubi, moja ją też. Mamy psa, wychowujemy go razem. Jesteśmy razem 5 lat i czuję, że to czas na ten krok. Pytam ją, czy za mnie wyjdzie. Mówi tak. Piękne wesele w okolicznej kaplicy i słowa. Czy ty, Anon, bierzesz tę kobietę za żonę? <laughs> Lol, chyba żartujesz. Jesteś co najwyżej mocną szóstką. Serio myślałeś, że się z tobą ożenię? Tak paskuda szmato? <laughs> Lol, co kurwa. <laughs> Popycham pastora, a on upada płasko na ziemię. Ona jest w szoku. Śmieje się jak wariat. Pokazuje jej, że wszyscy ludzie w kaplicy są z kartonu. Pies był z kartonu. Całe 5 jebanych lat było całe z kartonu. Wracam do domu, wiedząc, że jestem największym jebanym mistrzem origami po tej stronie Detroit. Popełniła samobójstwo tydzień temu.